Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Liga Max. Za nami 18. kolejka spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze. To, co się działo w tej serii pojedynków, będę rozmawiać z moim gościem, a jest nim Bartłomiej Fastyn, Bałtyk Koszalin. Witam.
Dzień dobry.
No trzeba przyznać, że tak od mocnego uderzenia wchodzicie w tą rundę rewanżową. Widać, że ta gra bez presji w zasadzie chyba wam służy.
No, każdy mecz teraz właśnie jest bez presji. Staramy się zdobywać jak najwięcej punktów. No, jak widać, z meczu na mecz jest coraz lepiej. Zespoły są bardzo dobre, ale staramy się rywalizować na równym poziomie i dorównywać im.
Patrząc na to pierwsze spotkanie, ten mecz zaległy z Gryfem Słupsk, równie dobrze mogliście spokojnie ten pojedynek wygrać. Były ku temu okazje. Przy stanie 2-2 były stuprocentowe okazje do tego, żebyście ten mecz wygrali. Nie udało się i tak trochę zaburza ten obraz tych rozgrywek wiosennych w waszym wykonaniu.
Tak, ten mecz był... No, bardzo chcieliśmy go wygrać, rozpocząć tą nową rundę z 3 punktami. No, ale tak z przebiegu meczu ta czerwona kartka, myślę, że i ten rzut karny przeważyło szalę tego meczu. No i 3 punkty niestety goście wywieźli z naszego boiska.
Po meczu z Wierzycą Pelplin no wszyscy zastanawiają się, co ten Bałtyk gra, co on wyprawia. Tutaj zespół, który jest skazany na pożarcie, mnóstwo roszad w składzie, zmiana trenera i bum, 2-1 wygrywacie w Pelplinie. Za chwilę przyjeżdża Arka, która tydzień wcześniej pokonuje GKS Przodkowo i można było się spodziewać, nie wiem, może jakiegoś lania, a tutaj przyjeżdża Arka i wcale nie jest jakimś dużo lepszym rywalem. Remis wywalczony w takim starciu, chyba olbrzymi sukces.
Bardzo, bardzo wielki sukces dla nas. No, Arka była bardzo wzmocniona z zawodnikami z pierwszej ligi, ale dla nas to była większa mobilizacja i dobrze nam się grało z takim zespołem.
No w takiej rundzie, jak się dobrze zaczyna, no tak, tam pierwsza liga, to kogo to obchodzi? Tutaj w trzeciej lidze są inne warunki, to trzeba rywalizować, walczyć o każdy centymetr boiska, tak samo jak w pierwszej lidze i to chyba było w tym meczu widać.
Tak, warto też dodać właśnie, że możemy duże doświadczenie zdobyć od tych zawodników, którzy grają wyżej niż my, ale boisko weryfikuje wszystko.
Zobaczymy, jak boisko zweryfikowało ten mecz. Bałtyk Koszalin mierzył się na własnym boisku z Arką 2 Gdynia. Najciekawsze fragmenty tego spotkania przed nami.
W 18. kolejce spotkań Bałtyk Koszalin stroje brązowe mierzył się na własnym boisku z Arką 2 Gdynia. Faworytem tego meczu była Arka, która przed tygodniem sprawiła super niespodziankę, pokonując lidera zmagań GKS Przodkowo 2-0. Bałtyk ostatnio również w dobrej formie, wygrana na wyjeździe nad Wierzycą Pelplin i zupełnie odmieniona drużyna. Dlatego spodziewaliśmy się sporych emocji. Początek to ataki zespołu przyjezdnego. Rzut rożny dla Arki, dośrodkowanie Maksymilian Hebel. Uderza Tomasz Wojcinowicz, broni Skrzyński. 17. minuta spotkania. Hebel do Lomskiego, ten dośrodkowuje, Gastan Sangoj zdobywa bramkę na 1-0. Król strzelców Ligi Cypryjskiej ostatnio wzmocnił Arkę, teraz póki co występuje w drużynie rezerw i od razu wpisał się na listę strzelców. Od tego momentu do ataku ruszyła Arka. Kolejna akcja tej drużyny. W ostatnim momencie piłkę wybija obrońca Bałtyku Mateusz Ponurko. Kolejny atak drużyny przyjezdnej. Dośrodkowanie w pole karne, Sangoj uderza jednak niecelnie. Było bardzo groźnie pod bramką Skrzyńskiego. Następny atak Arki. Dośrodkowanie Lomskiego, Mateusz Czapłygin uderza w poprzeczkę. To wychowanek Bałtyku Koszalin, który zasilił Arkę Gdynia. Rzut wolny dla Bałtyku, pierwsza groźna akcja drużyny koszalińskiej. Łukasz Szymański dośrodkowuje, zamieszanie w polu karnym Pedro i jest gol na 1-1. Była to 33. minuta meczu. Jeszcze w pierwszej części goście Patryk Lomski, uderzenie z dystansu prosto w bramkarza. Rozpoczynamy drugą odsłonę. Strzał z ostrego kąta zawodnika Bałtyku broni Kotkowski. Później jednak ataki Arki. Paweł Wojowski rozegrał piłkę z Lomskim. Znalazł się w doskonałej sytuacji do zdobycia bramki, ale w ostatnim momencie piłkę spod nóg wybija mu obrońca. Rożny dla Arki. Jakub Bach dośrodkowanie, akcję zamyka Damian Mosiejko, nie trafia jednak w piłkę. To była doskonała okazja do tego, by Arka objęła prowadzenie. Jedna z nielicznych groźnych akcji Bałtyku. Szymański do Krause, ten uderza z woleja, jednak strzał był niecelny. Arka w ataku, dośrodkowuje Jakub Bach. Piłka zgrana do Wojcinowicza, ten jednak uderza przewrotką niecelnie. Jeszcze jedna okazja Arki, pojedynek biegowy Damiana Mosiejki ze Skrzyńskim, lepszy jednak golkiper Bałtyku. Wynik do końca już się nie zmienił. Bałtyk remisuje starcie z Arką 2 Gdynia 1-1.
Zakładaliśmy, że będzie ciężko i tak było. Mecz bardzo wyrównany. Chociaż jak spojrzeliśmy na protokół meczowy, no to obawialiśmy się jeszcze bardziej tego, bo zobaczyliśmy, że Arka przyjechała naprawdę bardzo mocnym składem. Ośmiu ludzi z pierwszego zespołu. Jednak mecz pokazał, że naprawdę mamy bardzo ciekawy, dobry, ambitny zespół i no 1-1 w mojej ocenie zasłużony.
Jak trener powiedział, przed meczem, patrząc w protokół meczowy, można było się obawiać zespołu z Gdyni, ale tak z drugiej strony protokół nie gra, tylko zawodnicy grają i na boisku wcale nie było widać dużo wyższej klasy tych zawodników pierwszoligowych w Arce.
No, każdy z nas daje z siebie maksa na boisku. Bardzo z dobrej strony pokazali się nowi zawodnicy z juniorów. No, jest to dla nich duże doświadczenie i dobrze, że trener stawia na młodzież i jakoś to wygląda.
No można powiedzieć, że Mateusz Czapugin tak trochę po koleżeńsku się zachował przy tym strzale w poprzeczkę.
<laughs> No, dobrze, że nie trafił.
No, trudno było przestrzelić, ale <laughs> jakby celował w poprzeczkę, raczej by nie trafił.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Co do waszego podejścia do rywalizacji, mówicie tutaj, że zdobywacie punkty w kolejnych meczach, nastawiacie się na to, żeby te punkty zdobywać. Oczywiście trudno w tej chwili spodziewać się, że uda wam się uzyskać utrzymanie na tym szczeblu, ale z drugiej strony, patrząc na wasze wyniki i to, że do bezpiecznego miejsca pozostaje 12-13 punktów, to wcale nie jest jakoś daleko.
No nie jest daleko, ale trudno będzie się utrzymać. No ale staramy się zdobywać te punkty, bo lepiej to wygląda w tabeli, będzie wyglądać. To utrzymanie no, jest pod wielkim znakiem zapytania, ale liga jeszcze dużo meczy zostało, także wszystko się zweryfikuje na sam koniec.
Przemysław Saliwon nie tak dawno był moim gościem i on mówił, że w dużej mierze to też taka runda, żeby się pokazać, żeby nabrać doświadczenia, żeby przede wszystkim te swoje statystyki indywidualne też poprawiać. Ale tak patrząc na was, to wcale nie chodzi chyba o statystyki indywidualne, tylko po prostu cały zespół dobrze gra.
Cały zespół stara się pokazać w meczu. No, jesteśmy drużyną, wszyscy walczą o skład, każdy na treningu daje z siebie wszystko. No i każdy czeka na mecz i walczymy jak równy z równym.
Jak się współpracuje z trenerem?
Z trenerem Mateuszem bardzo dobrze się współpracuje. Ja miałem z nim okazję już trenować w juniorach młodszych. No, jest trenerem bardzo dobrym i bardzo dobrze współpracuje się każdemu zawodnikowi z całej drużyny z trenerem.
Jak to wygląda w szatni? Jest taka siekiera, że tam trener wchodzi i od razu wszyscy cisza, czy jednak jest taka współpraca między trenerem a zawodnikami na trochę innej płaszczyźnie?
Atmosfera w szatni jest bardzo dobra. Trener Bardzo dobrze funkcjonuje i my jesteśmy też bardzo zadowoleni z pracy trenera. Oczywiście szacunek jest i respekt do trenera.
Oczywiście atmosferę zawsze robią wyniki, a te wyniki są.
Wyniki są na razie, miejmy nadzieję, że będą do samego końca.
W tej kolejce spotkań Gwardia Koszalin mierzyła się na wyjeździe z liderem zmagań GKS-em Przodkowo. Zwycięstwo drużyny z Przodkowa 3-2. Co miał do powiedzenia o tym meczu trener Łukasz Drożdża? Posłuchajmy.
Niestety po raz kolejny, drugi raz historia się powtórzyła, bo tydzień temu straciliśmy zawodnika, graliśmy w dziesiątkę pod koniec. Tak samo i w tym meczu za dwie czerwone kartki straciliśmy Sebastiana Gintera. Dodatkowo mieliśmy także i przeciwko sobie podyktowaną jedenastkę i wynik taki sam jak tydzień temu, co to troszeczkę jest niesprawiedliwe, gdyż tak naprawdę przeciwnicy oddali 2,5 strzała na naszą bramkę, w tym strzał z 30 metrów i z 11. My mając sytuację, w tym dwie takie bardzo dogodne, a resztę takie, których powinny też były wpaść bramki, przegrywamy to spotkanie i tracimy kolejnego zawodnika, bo Sebastian Ginter nie będzie mógł grać. No jest to przykre, bo pełne zaangażowanie, wypełnienie założeń taktycznych takie, jakie sobie narzuciliśmy, a małe dwa błędy indywidualne, czy nawet trzy powodują to, że tracimy te trzy bramki i nie zdobywamy, już nie mówiąc o trzech punktach, ale nawet jednego, chociaż uważam, że z przebiegu spotkania i po tym jak zagraliśmy, to jeśli wygrali to spotkanie, to byśmy na nie po prostu zasłużyli, a tak to nawet nie mamy jednego punkta i to jest przykre, gdzie te punkty są nam bardzo potrzebne. Zawodnicy walczyli, starali się, realizowali założenia taktyczne, ale no niestety jak się popełnia te trzy błędy, to ma się takiego pecha, jak my mamy, to się przegrywa mecz 3-2.
Na podsumowanie 18. kolejki komplet wyników, tabela, a także zapowiedź kolejnej serii spotkań. Oto komplet wyników 18. kolejki spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze. Bałtyk Koszalin remisuje starcie z Arką 2 Gdynia 1-1. GKS Przodkowo pokonał Gwardię Koszalin 3-2. Bałtyk Gdynia remisuje starcie z Winetą Wolin 2-2. Świt Skolwin wygrał na wyjeździe z Drawą Drawsko-Pomorskie 2-0. Podział punktów w Chwaszczynie. KS remisuje starcie z Kartuzją 1-1. Lechia 2 Gdańsk pokonała Wierzycę Pelplin 5-1. Pogoń 2 Szczecin remisuje starcie z Gryfem Słupsk 1-1. Kaszubia Kościerzyna dostaje punkty walkowerem. W tabeli prowadzi GKS Przodkowo z dorobkiem 46 punktów, 41 ma Wineta Wolin, 40 Bałtyk Gdynia, 37 Świt Skolwin, na miejscu piątym KS Chwaszczyno 36 punktów, 32 ma Lechia 2 Gdańsk, 27 Pogoń 2 Szczecin, na ósmej lokacie ostatniej bezpiecznej Gwardia Koszalin z dorobkiem 25 punktów. Póki co strefa spadkowa, po 24 punkty mają Arka 2 Gdynia, Drawa Drawsko-Pomorskie, 23 Wierzyca Pelplin, 21 Kaszubia Kościerzyna, 18 ma Gryf Słupsk, 16 Kartuzja Kartuzy i 12 Bałtyk Koszalin.
Program 19. kolejki pauzuje KS Chwaszczyno, a w pozostałych meczach już w środę Bałtyk Koszalin zmierzy się z GKS-em Przodkową. W sobotę Wineta Wolin zmierzy się z Gwardią Koszalin, Świt Skolwin rywalizować będzie z Bałtykiem Gdynia, Arka 2 Gdynia podejmuje Lechię 2 Gdańsk, Wierzyca Pelplin zmierzy się z Pogonią 2 Szczecin, Kartuzja Kartuzy podejmuje Drawę Drawsko-Pomorskie, Gryf Słupsk zmierzy się z Kaszubią Kościerzyna. Patrząc na tę ostatnią serię spotkań, to trochę chyba sypnęło niespodziankami, bo można powiedzieć o waszym meczu, że to jakaś niespodzianka z Arką 2 Gdynia, ale KS Chwaszczyno remisuje starcie z Kartuzją Kartuzy 1-1, to też chyba niespodzianka.
Dokładnie. Patrząc, że Chwaszczyno grało u siebie jako gospodarz, pamiętam to spotkanie bardzo dobrze, jak my z nimi graliśmy, to u siebie wtedy przegraliśmy 3-2, chociaż był mecz bardzo dobry, ale jest to bardzo solidny zespół u siebie i jest to wielką niespodzianką remis z Kartuzją.
No ale Kartuzja pokazała, tak jak wy, że wcale te zespoły z dolnej części tabeli to nie są chłopcy do bicia, tylko to są zespoły, które mogą porywać i namieszać troszeczkę w tej czołówce.
No dokładnie. Kartuzja znajduje się prawie w tej samej sytuacji jak my, ale nie walczą do samego końca i nie pokażą jeszcze pewnie, że nieraz potrafią wygrać z silniejszym zespołem.
No podobnie Gryf Słupsk, tutaj remis na wyjeździe z Pogonią 2 Szczecin, to wszystkie te zespoły z dolnej części tabeli zdobyły punkty.
No dokładnie, wszyscy płatają figle zespołom, które walczą jeszcze o utrzymanie i zbierają te punkty.
W najbliższym meczu mierzycie się z GKS-em Przodkowo, z rywalem, którym walczyliście w meczu sparingowym, notabene zakończonym remisem 0-0. GKS Przodkowo tak trochę teraz w kratkę. Porażka w pierwszym meczu z Arką, z którą się niedawno mierzyliście, a następnie wygrana z Gwardią Koszalin, czyli trudno powiedzieć, jakiej dyspozycji jest w tej chwili lider i na co możecie wyliczyć w tym meczu najbliższym, który już w środę.
No to mamy wielki znak zapytania, bo ta porażka pierwsza, potem druga. No Przodkowo w sparingu był to zespół bardzo solidny, dobrze grający. No ale z perspektywy tych dwóch meczów, no ciężko powiedzieć, co może nas czekać w środę. Także
No, mając takiego wysokiego zawodnika, jakiego mają napastnika zawodnik GKS Przodkowo, czyli mówię o Stasiaku, i patrząc na ostatni mecz z Arką 2 Gdynia, gdzie też bramkę straciliście po dośrodkowaniu i strzale głową, to już chyba wiecie, nad czym musicie chyba popracować.
no zdaje mi się, że dzisiejszy trening i jutrzejszy będzie poświęcony właśnie stałym fragmentom w obronie. No musimy uważać na tego zawodnika, bo zapewne bardzo dobrze gra głową.
No i zobaczymy, jak to wyniknie. Już w najbliższą środę Bałtyk mierzyć się będzie na własnym boisku z GKS-em Przodkowo. Jest to mecz rozegrany awansem z 19. kolejki spotkań, a 19. kolejka już w weekend. Gwardia Koszalin mierzyć się będzie w tej serii na wyjeździe z Winetą Wolin. Zatem trzeci zespół z ligowej czołówki. No i zobaczymy, czy po raz trzeci będzie 3-2 i oby nie, bo Gwardia coraz bliżej strefy spadkowej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższej kolejce. Moim Państwa gościem był dzisiaj Bartłomiej Fastyn, Bałtyk Koszalin. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam Państwa na kolejne wydanie magazynu Liga Max za tydzień. Do zobaczenia.